Cześć i czołem, witam Was ponownie na moim kanale. Ja już jestem pomalowana, ubrana, mamy godzinę 9:43. Zaraz mam jazdy i po nich mam egzamin od razu. W ogóle ludzie dzielą się na takich, którzy mówią, że wow, jazdy przed egzaminem, w sensie ta godzina jazdy przed egzaminem typowo przed, jest super, albo ci, co mówią, że to jest okropne, bo będę zmęczona, ja jeszcze tam nie wiem <clears throat> i w ogóle mam nadzieję, że dzisiaj zdam. Jak dzisiaj nie zdam, to jeszcze bardziej się załamię niż ostatnio, naprawdę. Ostatnio miałam przez to tak zepsuty dzień. Cały czas chciało mi się płakać, chodziłam mega zła, bo serio w to prawko włożyłam dużo swojego wolnego czasu, dużo serca, żeby się nauczyć tego, bo ja byłam taka kompletnie lewa w tym. I ja wiem, że jeszcze nie jestem jakimś świetnym kierowcą i w ogóle i pewnie przez bardzo długi okres nie będę, ale mam nadzieję, że chociaż zdam. Zwłaszcza, że no 140 zł za jeden egzamin to jest dosyć dużo. W sumie dosyć bardzo dużo. I zależy mi na tym, żebym zdała, ale no nie wiem. Tak czy inaczej mam nadzieję, że będzie dobrze. Dzisiaj już się o wiele mniej stresuję, naprawdę, o wiele, o wiele mniej. Nawet prawie całą noc spałam, tylko na początku nie mogłam zasnąć, a później się wyspałam. Więc mam nadzieję, że będzie dobrze. <laughs> Wszystkie znaki na niebie na to wskazują. Zrobiłam sobie właśnie śniadanie, czyli kawę moją z trzeciego vlogmasa oraz tosta z szynką i serem, bo <laughs> jestem pewna, że nie przełknę nic więcej, naprawdę. Chociaż już i tak dzisiaj jestem mniej zestresowana. Hello, hello, wróciłam do domu i jak możecie domyśleć się po minie, ponownie się nie udało i ponownie na łuku. I szczerze mówiąc nie mam już trochę do tego siły ani chęci. I jestem tak trochę bardzo, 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 bardzo załamana tym wszystkim. I ciężko w ogóle mi o tym mówić, ale skoro już postanowiłam nagrywać te vlogmasy i w ogóle opowiadałam wam o tym, że idę na takie coś, no to postanowiłam być też szczera wobec was. Nie wiem, muszę chyba sobie wykupić jeszcze jazdy. Chociaż miałam dzisiaj godzinę jazd przed egzaminem i łuk chyba robiłam z 8 razy i za każdym razem wyszedł mi perfekcyjnie. A dzisiaj najpierw troszkę wystawałam na łuku, a później zapomniałam spuścić ręcznego i jechałam na zaciągniętym ręcznym. Także tylko ja tak potrafię. Nie wiem, czy to jest wynik stresu, czy czego. Nie wiem, w sumie to jest moja wina. Bardzo moja wina. I jestem mega, mega na to wszystko zła i no... Teraz ogólnie idę coś zjeść, bo od <laughs> chyba 6 godzin nic nie jadłam. Bo ciężko mi w ogóle <laughs> cokolwiek jeść przez ten stres i w ogóle. A później idę na siłkę, bo muszę zrobić zaległy trening, bo dzisiaj rano nie byłam na treningu. Do szkoły, no szczerze mówiąc, nie miałam siły pójść. No po prostu <laughs> i jak za każdym razem jak mam o czymś mówić, to mi się płakać chce. I sami zresztą widzicie, jaka jestem smutna, załamana. Na egzamin póki co też się na razie nie zapisuję. Jeszcze muszę wszystko sobie na spokojnie przemyśleć. I pójdę na siłownię wyrzucić te negatywne emocje od siebie. Zaraz w ogóle też idę zjeść, zrobić trochę zadań z matmy, bo wczoraj ich nie dokończyłam wieczorem. I na siłkę, tak jak mówiłam, a później mam korki z matmy, więc też muszę na nie iść.
I ubrałam na siłownię, bo będę wychodziła zrobić zaległy trening, bo tak jak mówiłam, rano nie byłam na treningu, bo nie miałam jak przez ten egzamin. I ogólnie pójdziemy sobie jeszcze do sklepu i kupimy zaległe rzeczy, które powinnam kupić w weekend, ale że mnie nie było, to nie kupiłam, wiadomo. Mam wszystko napisane na telefonie i zaraz wylosuję dwie zaległe rzeczy albo trzy, które dzisiaj musimy kupić. Trzy to są, bo z soboty, z niedzieli oraz z poniedziałku, czyli dzisiaj. I trzeba będzie wylosować jeszcze dwie zaległe rzeczy, czyli łącznie losujemy trzy rzeczy. Trzy rzeczy muszę kupić, plus tamte inne zaległe. A także muszę zrobić zadania. I pozaznaczałam sobie, których jeszcze nie wykonywałam, które wykonałam. I te, które dzisiaj mi się uda wykonać, to sobie wykonamy. A te, które mi się dzisiaj nie uda, to sobie przełożymy na inny dzień, tak jak zawsze. I mam do losowania także trzy cytaty, więc losujemy trzy cytaty dnia. Chociaż to są cytaty dni, bo w weekend nie miałam jak tego zrobić. Sięgam po nasze trzy cytaty i muszę je wylosować. Uwaga, uwaga. Raz, dwa oraz trzy. A także trzy rzeczy z tego magicznego pudła, które będę musiała zakupić. Akurat mam fajny sklep pod siłownią, Action. I tam jest praktycznie wszystko, co chcę kupować, więc gites. Zawsze jest tam wszystko <laughs> tak naprawdę. Dobra, raz, dwa i za dużo ozdób porobiłam. <laughs> I trzy. Na naszej magicznej liście także mam kilka rzeczy i akurat wczoraj było zjedzenie czegoś słodkiego i akurat zjadłam coś słodkiego, nawet wam pokazywałam. Dzisiaj musimy dać komuś follow, bo tak jest napisane tutaj, więc ja to wykonam. Nie możecie zobaczyć, co to jest. <laughs> I już wam pokazuję cytaty. Dobra, więc może najpierw sobie polosujemy te wszystkie rzeczy, które miałam wylosować. <laughs> Coś dla kota. O, kupimy coś dla kota. Leon będzie szczęśliwy. Dalej. Tego nie widzicie, ale tu jest napisane kosmetyk do pielęgnacji. Dalej, fajnie. Fajnie, fajnie, lubię takie rzeczy. A także mydło. O, także dwa kosmetyki w sumie do pielęgnacji. I dzisiejsze cytaty to... Uwaga, uwaga, dzisiaj na jutro pewnie czekam bez strachu. <laughs> Cytat z piosenki Palucha. I obecnie co prawda tak nie jest, ale <laughs> musi tak być <laughs> przez najbliższe dni. Ale trzeba zmienić tok myślenia, żeby tak było. Dalej. Najlepszy czas na działanie jest teraz. <laughs> I kolejny cytat, przez który zaraz mi się będzie chciało płakać. Bo jeszcze nie umówiłam się na kolejny egzamin, ale dobra, <laughs> pominimy ten fakt. I cytat kolejny to...
Okazje są jak wschody słońca, jeśli czeka się zbyt długo, można je przegapić. No i kolejne, te dwa cytaty ostatnie to jest po prostu mój dzisiejszy mood, to znaczy powinien być taki mój mood dzisiaj, ale niestety nie jest, bo straciłam całkowicie na pewności siebie i trochę mi ciężko, ale dobra, lecę już na tą siłkę.
Wyruszam na siłkę oraz do sklepu i jest przezimno, naprawdę, jest mega, mega, mega zimno. To jest jakaś masakra. Nie lubię zimy, nie przepadam za zimą. Taką bez śniegu, bo jak jeszcze jest śnieg, to jest chociaż na co popatrzeć i jest ładnie. A <clears throat> kiedy nie ma śniegu i jest tylko zimno, a co gorsza, jest jakaś ciapa, to po prostu szlag mnie trafia, naprawdę. Ach, masakra. W ogóle spójrzcie na jezdnię, ona jest cała oblodzona i jak ja widzę to rondo i te auta na tym rondzie, to ja naprawdę podziwiam, że one nie wpadają tutaj w poślizg. Jest taki mróz, już chyba w ogóle są temperatury na minusie, więc muszę znaleźć w końcu moją czapkę i szalik, bo naprawdę nie mam pojęcia, gdzie one mogą być. A tutaj jest moja siłownia, <laughs> jakby się pytali. Chodzę do Fit Areny w Innovo. To jest taka jakby mini galeria u mnie w mieście. Zmieniam kierunek, najpierw siłownia, później sklep, bo jest przeogromna kolejka w kilku kasach.
On the first day of Christmas, my true love gave to me.
Wróciłam po godzinie 19, przed 20 do domu i ogólnie miałam iść jeszcze do sklepu i nie zdążyłam wam tego nagrać, bo trochę zasiedziałam się na siłowni i po prostu bym nie zdążyła na korki i dosłownie biegłam na te korki. I mimo tego, że na dworze było mega zimno, po głowie mi mega <laughs> wiatr wiał, to po prostu pod kurtką byłam cała mokra, naprawdę, bo biegłam na te korki. I chciałam się teraz uczyć, ale po prostu przez te wszystkie sytuacje, które się teraz dzieją, tak nie mam weny i tak nie mogę się skupić, naprawdę nic mi nie chce wejść do głowy. A jutro mam sprawdzian z Młodej Polski. Dzisiaj, tak jak mówiłam, w szkole nie byłam, bo przeżywałam <laughs> niemałe załamanie nerwowe. <laughs> Na szczęście o tyle fajnie, że wszystko, co się dzieje w moim życiu, pokazuję wam w takim stopniu, w jakim chcę, żeby to było pokazywane.
W sensie o wszystkim, co się dzieje w moim życiu. I to ja decyduję o tym, co tutaj się pojawia, co tutaj się nie pojawia. To jest naprawdę mega, mega spoko. No i jestem serio mega zmęczona w ogóle. Dopiero co zrobiłam wczoraj ponad 40 zadań z matmy, a mam kolejne ponad 70 zadane z korepetycji na następny poniedziałek. To znaczy niby nie muszę wszystkich robić, ale po prostu wolę je zrobić. Te następne 70, no żeby później nie mieć jeszcze większych zaległości. No i ogólnie jestem mega zmęczona, więc chyba już tylko będę się uczyła. Jak się nauczę, to może jeszcze jeden odcineczek obejrzę Skazanego na śmierć i pójdę spać, o ile w ogóle nie zasnę przy tej nauce. Naprawdę jestem tak prześpiąca, nie wiem, czy to przez to, że zrobiłam sobie taki trening, czy jak. Ale jestem serio przemęczona, dawno taka nie byłam. Może dlatego, że nie mogę zbytnio spać też. Przez ten stres i teraz po prostu teraz ze mnie to schodzi i jest takie, nadchodzi z podwójną siłą. Dobra, dlatego może ja już będę kończyła tego vloga. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się oczywiście jutro. Pozdrawiam was ja, Wiktoria Jaroniewska w dresie no make-up wieczorem. Buziaki, pa pa. Mua.